Jak nie dać się naciągnąć, kupując kuchnię? Kiedy kupujesz kuchnię, z założenia jesteś na straconej pozycji. Pewnie nie znasz się na kuchniach, więc wiele można ci wmówić. Oto kilka rad dla ciebie, abyś nie stał się łatwym celem dla nieuczciwego sprzedawcy. Jeśli szukasz taniej kuchni, sprzedawanej jako gotowy zestaw, jesteś stosunkowo bezpieczny. Zestawy mają pewne standardy, więc nie kupisz kota w worku. Oczywiście nie możesz zmieniać niczego w zestawie, standardowe szafki, zwykłej jakości blaty. Komplikacje pojawiają się, kiedy chodzi o kuchnię robioną na zamówienie, ale plusem jest to, że masz wpływ na wszystko, co się w niej znajdzie. Te robione na zamówienie z założenia powinny być lepsze, ale czy na pewno są? Prawda numer 1. Wszędzie kupisz to samo. Projektanci, wszyscy rzemieślnicy, którzy projektują i montują kuchnię, robią je dokładnie z tych samych materiałów. Na polskim rynku jest ograniczona ilość producentów, frontów, korpusów i okuć, z których tworzy się kuchnię. Jaki z tego wniosek? Nie ma sensu poszukiwanie idealnego frontu, bo wszędzie znajdziesz takie same. Nie daj sobie wmówić, że kuchnia, którą ktoś dla ciebie projektuje, jest z materiału niedostępnego dla innych. Korpusy szafek zawsze zrobione są z płyty laminowanej, z kolei fronty lakierowane, drewniane, laminowane lub szklane. Prawda numer 2. Jedyne, co różni od siebie biura projektowe, to ludzie, którzy w nich pracują. Dobry projektant i montażysta to klucz do sukcesu. Znajdź projektanta godnego zaufania, takiego, który zrozumie Twoje potrzeby i sprawi, że Twoja kuchnia będzie wyjątkowa. Dobry montażysta na pewno nie zepsuje projektu i będzie potrafił wybrnąć z trudnych sytuacji w trakcie montażu. Prawda numer 3. Nie licz na cud. Nie istnieje coś takiego jak cena za metr kuchni. Nie licz też na to, że kupisz kuchnię wartą 12 tysięcy za 8. Możesz zaprojektować kuchnię ze świetnymi prowadnicami i dobrymi blatami lub kupić gorsze prowadnice i zwykły blat. Dlatego nie można wyceniać metra kuchni. Jeśli ktoś proponuje Ci taką wycenę, prawdopodobnie nie ma dobrych intencji. Jeżeli projektant zaproponuje, że zamiast 8 tysięcy zrobi Ci kuchnię za 5, to nie oznacza nic innego jak to, że wszystkie istotne elementy jak prowadnice będą pochodziły z chińskiej fabryki, a ich jakość będzie pozostawiała wiele do życzenia. Prawda numer 4. Uwaga na projektanta widmo. Oto kilka wskazówek, jak ustrzec się przed osobą, która tylko udaje świetnego projektanta. Nie ma swojego studia. Nie widziałeś żadnego projektu, który zrealizował. Proponuje Ci solidną kuchnię za 5000?
Planuje zabudowę, nie będąc wcześniej w Twoim domu i nie robiąc pomiaru. Jeśli trafisz na kogoś takiego, nasza rada brzmi: lepiej zrezygnuj z dalszej współpracy. Pamiętaj, że jeśli nie ma stałego miejsca, gdzie możesz go znaleźć, możesz mieć duży kłopot. Jeśli zechcesz złożyć reklamację, Twój projektant ulotni się jak kamfora. Oto właśnie tak zwani projektanci widmo. Nie polecamy. Oto jak niezadowolona internautka pisze na forum o swoich doświadczeniach z projektantem widmo. Wyglądają jak kupione w tanim markecie. Fronty są mniejsze od korpusów, na złączeniach są prześwity. Okleina biała, wygląda jak papier i jest źle przyklejona. Proszę powiedzieć, co mogę z tym zrobić. Niestety nie dostałem nic odnośnie umowy i gwarancji. A pan zapewniał mnie, że to dobry materiał i będzie wszystko dobrze. Mamy nadzieję, że wskazówki te pomogą Ci uniknąć kłopotów i sprawią, że Twoja nowa kuchnia będzie spełniać w 100% Twoje oczekiwania.
Nagranie numer 3. Jeżeli brakuje Ci w domu miejsca na stół, to rozwiązaniem będzie ławostół. Ten niewielkich rozmiarów stolik nie zajmie wiele miejsca, a możesz rozłożyć go do rozmiarów standardowego stołu. Jeżeli brakuje Ci w domu miejsca na stół, to rozwiązaniem będzie ławostół. Ten niewielkich rozmiarów stolik nie zajmie wiele miejsca, a możesz rozłożyć go do rozmiarów standardowego stołu. Oto jak niezadowolona internautka pisze na forum o swoich doświadczeniach z projektantem Widmo. Wyglądają jak kupione w tanim markecie. Fronty są mniejsze od korpusów, na złączeniach są prześwity. Okleina biała wygląda jak papier i jest źle przyklejona. Proszę powiedzieć, co mogę z tym zrobić. Niestety nie dostałam nic odnośnie umowy i gwarancji. A pan zapewniał mnie, że to dobry materiał i będzie wszystko dobrze.